Sopran, żyjesz?
Cześć, Tarpan! Nie, nie żyję. Umarłem.
Dlaczego codziennie skaczesz na rowerze z wieżowca?
Nie mam pojęcia. Sam tego nie rozumiem.
Aha. Komendant kazał mi przekazać, że masz natychmiast się do niego zgłosić.
Ojej! Na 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 na. Na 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 na.
<laughs> Słuchajcie tego, przychodzi sopran do lekarza. Cicho, nie skończyłem jeszcze. Kontynuując.
Uwaga! Jedzie!
No nie.
Na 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 o, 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 nie.
Nie.
Mój rower.
Ej, Sopran! Słyszeliśmy, że masz się zgłosić do komendanta.
Ojej, faktycznie. Na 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 ui. O.
Ale mu się dostanie od komendanta. <laughs>
Ej, a znacie ten kawał z sopranem?
Ojej, chyba się zgubiłem. Hurra! A jednak nie.
Przestań gadać, tylko wchodź!
Okej, już wchodzę. Co?
Nie mówi się co, tylko słucham!
Ale ja nic nie słyszę.
Na. Mam tego dość, sopran. Rozumiem zabawę czołgiem. Zrozumiem także wypuszczenie na wolność najgroźniejszych przestępców. Ale żeby aresztować kwiaty, tego ci nie daruję. Muszę od ciebie odpocząć, dlatego dostaniesz przymusowy urlop. Polecisz do Miami. W najlepszych warunkach, za darmo.
Nie, nie, proszę, nie! Nie chcę nigdzie wyjeżdżać. Kocham swoją pracę i chcę tu zostać.
Nie.
Żądam konkursu.
Proszę bardzo, jak sobie życzysz, Sopran.
Kto bierze udział w konkursie? Musi być więcej niż jedna osoba. Hi, hi, hi. Wezmę udział w konkursie i specjalnie przegram.
Udział w konkursie biorą ty, ty i ty. Czyli jest was trzech. Zadanie konkursowe jest następujące. Powiedz cokolwiek wysokim głosem.
Nie znam odpowiedzi.
Wygrałeś. A teraz idź do szatni. Masz tam strój, bilety oraz kartę bankomatową.
Ale...
Żadne ale!
Oho, przyjechał największy kumpel Soprana.
Witajcie! Nie wiecie może, co się dzieje z Sopranem?
Ha, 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 poszedł do komendanta. Nareszcie mu się dostanie. Ha, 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 ha.
Nie.
Masz rację, Wereżniec.
Oj panowie, nie bądźcie tacy złośliwi.
E, Tarpan, a znasz ten kawał z Sopranem? Co jest?
Tarpan, zabierzesz mnie na lotnisko? Komendant zasponsorował mi urlop w Miami.
A?
Nie ma problemu, Sopran. I jak to możliwe?
To nie jest śmieszne. Powinienem ciebie zwolnić, Sopran, ale jakoś mi ciebie szkoda. Zastanawiam się, dlaczego za kwiaty zażądałeś miliona kaucji. Ach, nie jestem w stanie tego zrozumieć.
Dzień dobry! Chciałem zapłacić milion kaucji za kwiaty!
Sopran, ty jesteś niemożliwy.
Stać! Niech pan pokaże swoje kieszenie. Proszę mi wyjaśnić, po co panu kombajn?
Nie wiem.
No, dobrze, może pan iść, ale kombajn zostaje.
Ojej, jak ja się teraz dostanę do miasta?
Nazywam się Felix. Czy mam przyjemność rozmawiać z panem Sopranem?
Tak.
Będę pana opiekunem. Proszę za mną. Możemy jechać gdzie tylko pan chce.
To miło, ruszajmy!
Mój parasol!
Świetne wyczucie celu. Ale nudy. Ej, zaraz. Niech pan zatrzyma tę łódź, z tym masztem nie przepłyniemy.
Na, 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 na.
Hej ty.
Kim jesteś i jak się tutaj dostałeś?
Obserwowałem ciebie od dłuższego czasu i będziesz mi potrzebny. Tak poza tym, sprytny kamuflaż.
Ale to chyba jakaś pomyłka.
W południe po ciebie przyjadę.
Eee... O, ojej, a co to?
Panie, żeby pod prąd jechać łodzią? No jak tak można?
Ojej, e, ej, zaraz. Nie przedstawiłeś się do tej pory.
A, mów mi Paul. Mam dla ciebie bardzo ciężkie zadanie. Proszę cię o złapanie bardzo groźnego przestępcy. Przestępca ten nazywany jest szarmanckim Włodzimierzem. Musimy bacznie obserwować. Potrafi on przemknąć bokiem, będąc niezauważonym.
Dam radę.
Ta.
Uwaga, zbliża się! Szybko! Łap go! Ach, to może być za ciężkie zadanie dla niego.
Hej, Paul! Szarmancki Włodzimierz dał się aresztować.
Ależ oczywiście! Nie wierzę, jak on to zrobił. Nie jestem w stanie tego zrozumieć. Jakim cudem aresztowałeś szarmanckiego Włodzimierza? Przyznaj się, jesteś tajnym agentem, a ja tego jeszcze nie odkryłem.
Nie, jestem młodszym inspektorem i staram się o wyższy stopień.
Niesamowite. Pora, żebyś poznał prawdę. Jestem tajnym agentem i będziesz mi niezbędny do aresztowania najgroźniejszej osoby w Miami. Zgodzisz się być moim tymczasowym współpracownikiem?
Tak. O, ktoś dzwoni.
A, jasna sprawa.
Halo?
Dzień dobry, tutaj Felix. Gdzie pan jest? Czekam pod hotelem i pana nie ma.
Aktualnie nie ma mnie w hotelu. Jestem z kolegą, który jest tajnym agentem.
Ach, tajny agent. <laughs> To tak jak my się bawiliśmy ostatnio, że ja byłem strażakiem. Miłej zabawy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Ach, nie mów takich rzeczy ludziom. Chodź, pojedziemy już. A. Pozwól, że opowiem ci o tym najgroźniejszym człowieku w Miami. Nie mam dowodów na jego winę do tej pory, dlatego musimy złapać go na gorącym uczynku. Mieszka on w potężnej willi, która znajduje się w samym środku Miami. Głównego wejścia bronią strażnicy. A w środku jest on sam. Derwan Hag. Derwan Hag często kupuje nielegalną broń, aby sprzedawać ją na eksport. Plan jest taki, żebyś udawał sprzedawcę broni. W ten sposób dostaniesz się do jego biura, a ja wejdę wejściem tylnym. Czy rozumiesz mniej więcej, o co mi chodzi?
Mógłbyś powtórzyć? Ponieważ zapatrzyłem się w małego robaczka, który chodzi po roślince.
Ale gorąco. Ile można czekać? Ach, co jest?
Nic z tego nie rozumiem. To pewnie przez ten upał.
Przygotowałeś broń, którą będziesz sprzedawać Hagowi?
Tak.
Świetnie, możesz wysiąść i spotkamy się w trakcie głównej akcji.
Nigdy nie lubiłem przebiegać przez ulicę. Pora iść.
Stać! Kim pan jest i w jakiej pan sprawie?
Jestem sprzedawcą broni i mam ofertę dla pana Haga.
Szefie, jest tutaj jakiś sprzedawca broni. Wpuścić go?
Niech wejdzie.
Może pan wejść.
Tylne wejście. Wszystko przebiega zgodnie z planem. Muszę biec dalej. Pora przygotować broń.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam do zaoferowania panu broń.
Jaką?
Patyk wykonany z drewna nierdzewnego.
Ła, imponujące. Ma pan coś jeszcze?
Tak, oto strzelba na wodę.
Jestem pod pełnym wrażeniem. Biorę wszystko. Cena nie gra roli. Od wielu lat sprzedaję broń na eksport i śmiem stwierdzić, że to będzie mój największy hit. Ha! Tu cię mam. Jesteś aresztowany za nielegalny handel bronią. Poddaj się, mam na ciebie dowód. Chyba w twoich snach! Nigdy mnie nie złapiecie! Nigdy! Na ha, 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 ha. Nie pozwolę ci uciec! Da, koniec amunicji.
Odlecieli.
Niestety, kolejna porażka. Hmm? Samolot.
Uciekniemy za granicę i stanę się nietykalny. <laughs> Szefie, chyba mamy problem. A niech to! Ach, nie mam broni. Co teraz?
Mam patyk z drewna nierdzewnego.
Rewelacja! Rzuć im ten patyk w tylne śmigło!
Chciałem wam podziękować. Tobie, Paul, za doświadczenie zawodowe, a tobie, Felix, za mile spędzony czas.
No, nie ma problemu. Cała przyjemność po mojej stronie.
Sopran, to ja tobie powinienem podziękować. Bez ciebie nie dałbym rady przeprowadzić tej całej akcji. Przeciwko Hagowi, którym teraz na pewno zajmie się policja.
Czas na mnie. Żegnajcie.
Do miłego.
Cześć.
Stać!
Nie wierzę. Znowu?
Żartowałem. Możemy uciekać. Chyba o nas zapomnieli.
Chyba nie.
A?
Jesteście zatrzymani w imieniu prawa! Dostaliśmy dowód twojego nielegalnego handlu bronią. Zostaniesz aresztowany, a przy okazji udowodnimy inne twoje przewinienia.
Jestem wprost usatysfakcjonowany.
I tak to mniej więcej wyglądało.
Bardzo śmieszne, Sopran. Ciekawe, co jeszcze ci się śniło. Nic już nie pomoże twojej karierze policjanta. Jesteś skończony. Na ha, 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 ha.
Świetnie się spisałeś, Sopran. Tak trzymaj.
Sopran? Ha, ha, ha. Wiedziałem. Pozwól do mojego biura. Natychmiast! Gratuluję.
Ale czego pan gratuluje?
Dostałem telefon z ministerstwa. Wiem o tym, że zatrzymałeś Derwana Haga. Tym samym mianuję cię inspektorem policji. Odmaszerować. Odmaszerować, powiedziałem!
Oho! Zbliża się największy przegrany!
Co tam słychać, największy przegrańcu? <laughs>
Proszę zwracać się do mnie, panie inspektorze. My zaś jedźmy patrolować ulicę Braflewa.
Oczywiście, panie inspektorze.
Proszę, tylko się nie odzywajcie.